Yo, siemano, z tej strony Norbix. W tym miejscu nie powinniśmy się w ogóle nigdy zobaczyć, no bo jednak yy, Stumble Guys, no wiecie, o co chodzi, tak no. Stumble Guys nagrywałem dwa miesiące temu. No i było okej, nie, tam dosyć sporo wyświetleń mi ten filmik zrobił, a uwaga, zobaczmy. Yy, tak, dosyć nie, nieźle wyszedł ten filmik, posprawdzałem tam jakieś tam nowe rzeczy i tak dalej, a dzisiaj moim zdaniem Scopely to totalnie zepsuł tą grę. Jak było jeszcze to wcześniej, wcześniejsze, jak jeszcze kiedyś był inny w ogóle, nie było Scopely, tylko był, nie wiem, to był, nie pamiętam, jak się nazywał ten, co stworzył Stumble Guys jako pierwszy. O, może coś będzie ciekawego, nie. Jakiś elf. Dobra, mm, fajnie, fajnie. Dzisiaj sobie sprawdzimy tutaj kilka nowości z tego, co widzę. Ja nie mogę, jakiś event z puszkami tymi Coca-Coli, tak? Tak. No to świetnie. Jeszcze tutaj jest Królik Bugs, yy, ta jego dziewczyna. Nie pamiętam, jak ona się nazywała. I no w sumie to tutaj to naprawdę się dużo pozmieniało, więc dzisiaj mamy dużo do roboty. Klikajcie subiki, łapencje do góry, strzelajcie, żeby, żeby w sensie no więcej takich odcinków, to nie wiem. Będziemy się do Stumble Guysa sobie wracać tak co trzy miesiące, taki jeden króciutki odcinek będę nagrywał, gdzie testuję nowe i patrzę, sta-, e, testuję po prostu nowe mapy, tak? Dobra, nie wiem, jak się zbiera te kapsle Coca-Coli. E, misje jakieś są, ale to misje były, jak ja jeszcze odchodziłem, ale widzę, że są jakieś skip... E, o, dobra, właśnie, do czego... Postępy w Stumble Pass. Co, to jest... Tak wygląda teraz Stumble Pass? No to nie wiem, czy to jest zmiana na lepsze, bo po pierwsze z Fortnite'a zgapili, a po drugie to... Ja nie mogę, ciągle mi się coś wyświetla. Dobra, tutaj mamy... Dobra, niech będzie... Tak, zagraj ze znajomymi, bo wtedy, co pamiętam, to kiedyś takie tworzyłem i tutaj teraz będę grał z botami. No tak, z tego co pamiętam, to kiedyś był taki bug, że jeżeli się dawało kiedyś zagraj ze znajomymi, to wtedy się grało z botami. Ej, to by było fajne, gdybym grał teraz z botami, tak mi się wydaje. Ja pamiętam tego, na przykład Dominik Z, Damian trzydzieści jeden, jak się śmiali, śmiałem z innymi youtuberami takimi mniejszymi, co mieli po pięćdziesiąt subskrypcji. O, co tu się wylosuje, widzę. Co tu się wylosuje? No. O, czemu to się tak długo losuje? I... Lava Land. Nie, Lava Rush, dobra. Lava Land to było to z niebieskimi. O tak, chyba mamy boty, tak? Mam boty? Nie wiem w sumie. Nie, to nie są boty. To nie są boty! O, to nie są boty. To nie są boty. O nie, jeszcze pingu! Pamiętam, jak się na ping narzekało na Block Dashu, że, że się nawet jak grałem z kimś jeden na jeden, to się, na, to się mówiło ping mam, ping mam, a tak naprawdę się nie miało. Dobra, sibonka, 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 sibonka.
No nie no, chyba tutaj yy, lagi to... No i jeszcze mam jakieś botowe emotki ustawione, tak szczerze. No ja nie mogę, no co tu się stało? Czemu ja mam takie botowe emotki ustawione? Ja pamiętam, jak się zbierały te przepychaczki do kibla, to wtedy jeszcze grałem, nie? Wtedy to ta gra jeszcze była czymś, tak szczerze. Wtedy w tą grę jeszcze się dało grać. Wtedy ta gra jeszcze była dosyć fajna. Oła, kurde. No nie, tak blisko było i się zmyło, dobra. Dobra, no szesnaście osób, jeszcze zero osób przeszło, więc jest git. Jest gitens! No nie no! Ustawione, widzowie, więc to jest ustawione! Ustawione to jest, przysięgam, to jest ustawione. No jeszcze mam ping, kur... No nie! No sici bąka! No nie! No nie! Co tu się odwala? Ej! Ty, ja jestem w jakimś dziwnym miejscu i może ty, ja to przejdę przez... Aha. A! Pięć osób już przeszło, świetnie. Świetna informacja. To nie tak, że ja tego... Co jest? Ja się... Co ja się tepam, ja mam... Ja nie mogę. Ej! <laughs> Co tu się dzieje? Widzowie, to jest straszne. To jest... Nie wiem. O, przegrałem. Przypadkowo, nie? Dzie- dziewięć osób tylko przeszło, ale no padam. No niestety, no ping. Dobra, ja idę ogarnąć internet normalnie, nie? sto dwadzieścia F P S-ów. Czemu mi tak laguje? Widzowie, ja mam sto dwadzieścia F P S-ów czasem jeszcze. sto... Ej, ale tak szczerze mała jest ta mapa. Ja pamiętam, jak przepychaczki do kibla były, to ich było mega dużo. A tutaj jest... O, bo to w ogóle za godzinę znika. Fajnie sobie było, nie? Dobra, zobaczmy na moje konto, co my tu właściwie mamy. Animacje. No to kilka legendarnych mam. Takie, takie podstawowe, no nie takie fajne dosyć. Dobra, weźmy sobie, nie wiem, to. E, kroki jakieś fajne, czy mam? Nie no, to na przykład też jest fajne, to, ja pamiętam skąd to jest, jak piąstka była. Tutaj shurikeny mi się wydaje, ja chyba z shurikenami grałem. Emotki. Zobacz, o, Essa, Essa, ale to są słabe emotki, one nie mają w ogóle żadnych animacji, tylko zaczepka. Nie no, taką zaczepkę bym sobie chyba wziął. Albo jakąś taką bananiarza Jana bym sobie wziął. Ja, nie, ja widzę, nie ben, ja nie, nie będę używał w ogóle ten. Tylko takie śmieszne będę sobie brał. O, na przykład yy, to jest też fajne, ale nie. O, to jest bananiarz Jan. No, fajnie, fajnie. Tutaj koronka, gitara, z gitarę bierzemy.
I zaraz zobaczę. A właśnie, bo ja mam emotki specjalne, no to nie, no to trzeba tutaj ich poużywać i piąstka tylko. I dać je za najgorsze bym wymienił za to. O! No i chyba tyle bym powiedział, no bo serduszka i banana nie jest aż taki potrzebny, tak szczerze. Moim zdaniem, to jest tylko moja opinia, nie sugerujcie się tym, no i co ja mam tu kliknąć, no? I co? Czekajcie, może na, na początku coś mam. O, mogę sobie to kupić, a ja bym wolał taką paczuszkę sobie kupić. O, taką paczuszkę bym wolał sobie kupić, o. I mam paczuszkę, widzowie, z jedną rzeczą. Aha, dosta- aha, no to bez sensu. Świetnie, Stumble Guys, Scopely, popsułeś tą grę. Gorzej się już nie da. Biorę za dwadzieścia gemów, tak szczerze, udział, ale mam nadzieję, że już będzie coś normalnego, bo jak sami widzicie, ma sto dwadzieścia F P S-ów, więc to jest dobrze, nie? Ale coś mi się nie wydaje, żeby to było dobrze, bo sami widzicie yy, Legend, Legendary Rush Hour? A to jest to dobre. Aha, ja będę grał tutaj z jakimiś emotkami badziewnymi. Z tymi zaczepkami. No, fajnie będę ten mógł ich używać. Tak szczerze, to banan mi się by przydał bardziej. No to serduszko to nie, ale banan by mi się przydał bardziej na przykład. Bo bym mógł banany ludziom strzelać. No nie, no widzowie, będę miał ping. Dobra, sześćdziesiąt siedem było F P S-ów, sto dwadzieścia. No sami widzicie, że za dobrze z moim pingiem to nie jest. No, dobra, mamy. Dobra, widzowie, nie, no muszę sobie włączyć tutaj awkowanie w tej jakże pięknej gierce. Tak, bo no trudno. I, no, i teraz mam normalny ping, kurde widzowie. Dobra. Tutaj bananiarz Jan normalnie, dobra. No bananiarze Jana tu robimy, walimy, boom. To jest, czemu legendary? Co się tu niby zmieniło od normalnego? Dobra, trójkę mam tutaj, dobra. Boom, o kurde. O kurczaczki, no nie! No znowu dwójka, a nie trójkę klikam, bo ja nie... O kurde, bo to zaraz będzie wybuchać. O nie. Widzowie, ja chyba polecę sobie tutaj. I... No, jeszcze mam lagi, no. pięćdziesiąt F... Dobra, widzowie, ja nie chcę ryzykować, bo z moim skillem ten, y, teraz... Dobra. Trzy. No nie! Znowu mi się dwójka kliknęła. Poczekajcie, o. Trójeczka. No i teraz nie trafiłem w nich, dobra. Taka ze... O kurde, bo ja już muszę lecieć. Ja już... No nie! Nie! No nie! Widzowie, ja jestem tak tragiczny w tą grę. Może, może odpuśćmy. Tak, odpuśćmy mi. Turniejowe P D plus dwadzieścia pięć, świetnie. Dobra, y, co tu jeszcze można? Grupę sobie zróbmy. Grupa niestandardowa. I No, trzydzieści dwa i jedno, i, i wiadomo, nowe mapy z botami, bo i tak z nimi nie wygram. No to nie wiem, to wyglądało fajnie, to to sobie weźmiemy. Tylko żeby te boty tam jakieś spocone, kurde, nie były. Nie, to sobie weźmiemy i to, to wygląda fajnie. No i utwórz. No i co? No i gramy. Zagraj. Ja nie, ja nie będę niemiły, ja tylko będę robił wślizgi i z piąstki uderzał, ude, uderzał. Będę miłym człowiekiem. Będę bardzo miłym człowiekiem, tak szczerze. Będę bardzo miłym człowiekiem. I o co w tym chodzi? Widzę, że tutaj ludzie mają mega fajne skinki, ja jestem podstawowym. Ty, no czemu ja mam da- dalej sto dwadzieścia pingu? O, ja to muszę chyba opuścić. Tak. No i boty mi będą podpowiadać, ja się ich będę słuchał. Dobra. No nie, znowu kliknąłem dwójkę. Nie! Teraz woda będzie się wypryskiwać. No i dobra, dobra, Sigma. Dobra, boom. No, czemu? Weź tą... Przechodzisz? Tak, przechodzisz, miałem, przechodzisz. A ja chciałem ten. Chciałem emotkę użyć. O! Żółw ninja, żółw ninja odpada! To z Luchadorem obstałem, że będę miał największą wagę, bo to jest spocony skin, tak szczerze. Dobra, o, o co w tym chodzi? Bo jestem mega ciekawy, o co w tym chodzi? Mm-hmm. No i poczekajcie, ja mogę E uderzać, tak? No i dobra. E. Aha, i chyba z tego, co mi się wydaje, bo ja, bo ja pamiętam, jak reklamowali mi to, że musimy nie dać się złapać przez te ziomki. Nie? Przez te ziomki. O właśnie, przez te tutaj. Przez te, bo to jest chyba jakaś, jak ten, Scopely miał kolaborację z tym. O! Nawet nie, nie zdążę nikogo uderzyć. Good, good job. Good job. Luchador odpada? Mówiłem, nie odpadał. Widzicie? Ja na niego dobry typ dałem. Naprawdę. On będzie wszechpotężny. I teraz coś ciężkiego tutaj widzę. Jakieś komnaty. I tutaj jakiegoś potwora będzie trzeba pokonać. Jeszcze nie wiem jak. Ale dobra, tutaj chyba możemy sobie jakąś moc wybrać. Ja sobie wezmę tą. Sobie... Ała! No ty, borowiku. E. E mogę klikać, żeby mieć tą moc. Dobra, chodź ty, Luchador. Widzicie, ja mówię, on mnie uderzył, bo mówiłem, że to będzie moja rywalizacja. Dobra, lecimy. Co, co tutaj trzeba? Co tutaj trzeba, tak szczerze? Oni nie mogą nas podotykać, tak? Oni nie mogą nas dotykać, z tego co widzę. Dobra, tutaj. Gdzie trzeba iść? Dobra, bo ty idą tu, to ja też idę tu. Ja nie będę inny. Ja, ja chcę zrobić wszystko dobrze. Dobra, Luchador, Luchador tutaj spadł, dobra, widzowie, moja konkurencja spadła. Yy, kurde, teraz będzie ciężko, teraz będzie jakiś sejwik robiony, no i Pupson. Wojtek Pupson, tak szczerze. Wojtek Pupson, no weź mi z tego zejdź. Aha! Bo tu, aha! Ja trafiłem do jakiejś podziemi, o nie! Tutaj trzeba, bum. Jak najszybciej, widzowie. To jest mega ciężka mapa. Już ponad minutę ją przechodzę. I co tu? O!
Aha, dobra, jeszcze raz, jeszcze raz się wbiję. Bum. Rubi, rubi, laba, laba, bańkę podi, dubi, daba, bum, bum, bum. Cipi, cipi, ciapa, ciapa, lubi, lubi, daba, daba, bańkę podi, dubi, daba, bum, bum, bum. Cipi, cipi, ciapa, ciapa, lubi, lubi, raba, raba. I, po, i ja mam iść tam. Tak? Nie. Mam iść tu. Tak. Bum. I bum. Ja mam iść tu. Tak, muszę iść tu. Muszę iść tu na pewno. To wiem na pewno. Muszę iść tutaj. Tak. Jest. Jest. I co? I to tu? Aha! Odpadłem. A... Nie wiem, widzowie, ja to walę. Ja stąd wychodzę.